Także siemaneczko, ja jestem chalciox. Dzisiaj będziemy sobie robić jakby miniaturkę, bo będę wam pokazał, jak ja robię miniaturki. Jak po prostu, kiedy zrobię sobie film, jak sobie robię miniaturkę, bo pamiętajmy, że miniaturka to jest rzecz, która jest, no można powiedzieć, podstawą. Ona jakby przedstawia nasz film. Kiedy ktoś sobie patrzy na YouTubie, to wtedy widzi naszą miniaturkę. Więc tak, no ja sobie zaczynam od tego, na przykład, nie wiem, robię miniaturkę z jakiejś gry, no to wrzucam od razu tło z tej gry. Teraz będę robił miniaturkę z tego, no dla tego filmu. Dlatego sobie wchodzę w Google'a i na przykład jak robię miniaturki, taką ikonkę. Jeśli nie znajdziemy żadnego fajnego screenshota, tak? Dajemy zapisz grafikę jako. Ja tu mam swoje właśnie tutaj pliki. Wezmę sobie to PS logo. Mamy teraz Photoshop logo. No i teraz sobie musimy ogarnąć jakieś tło. Tło najczęściej możemy sobie też zrobić w taki sposób, że bierzemy sobie po prostu gradient. Ja mam akurat wgrane dużo paczek z gradientami, mam tu przeróżne gradienty, ale możecie sobie też własne ręcznie ustawić. Klikając tutaj w gradient i później tu na lewy i później tu na prawy. I wtedy możecie sobie tu ustawić, przesuwać i tak dalej. Ja myślę, że moje tło może być w sumie takie czerwone. Czerwone będzie fajne. I jako jeśli ja mam radialny, czyli jak wezmę tutaj, to wtedy ten kolor, co jest najbardziej po prawej albo po lewej, zależy jak ustawię, będzie on na środku jakby. Tylko teraz to tak średnio widać, żebym wam mógł pokazać. Tak średnio, no ale widzicie, że tu jest trochę ciemniej. Więc ja sobie zrobię to tak, żeby tu z boku był ten ciemniejszy. Mogę w sumie to bardziej przyciemnić, żeby ten kolor był trochę ciemniejszy. Ok, i teraz sobie walnę. O, i widzicie? Tutaj jest taki ciemniejszy jakby kolor. No i teraz myślę, że możemy sobie zacząć od dania tego loga. Rendery. Wpisujemy sobie PS logo. Możemy sobie też tutaj wybrać i zastąp. Teraz sobie na przykład to zmniejszymy. Damy to tu gdzieś, albo tu na środek. Możecie to ustawiać, jak wam się podoba. I teraz zrobimy sobie na przykład napis. Jak. Dobra, teraz sobie go skopiujemy klawiszem Ctrl J. Przeciągniemy w dół.
Weźmiemy i robię. Czcionka, którą używam, to jest Unisans i Heavy Italic Bold, jakoś tak. Jak robię, teraz znowu Ctrl J, przeciągam w dół trochę i tutaj damy miniaturki. Trochę na dół muszę dać, albo tu na prawo mamy warstwy, czyli możemy sobie jakby przeciągać. Czy na przykład robię ma być nad miniaturki i w ogóle. Jak sobie dam nad robię. Dobra, i teraz zrobimy sobie nową grupę. Wszystko tu przeciągniemy. I na grupę sobie damy obrys, żeby wszędzie był taki sam. Załóżmy szóstkę. Dobra, więc mamy obrys 6. Nie wiem, czy wy to widzicie. Widzicie, dobra. Trochę wam tu przesunę. No i widzimy, że nam się teraz to obrysowało. Dla lepszego efektu można dać cień, ale ja cienia ostatnio nie używam, tylko blasku zewnętrznego. Nie wiem, jakoś lepiej mi się na nim robi. Tutaj dajemy, tutaj mamy kolor, dajemy kolor. I na przykład, żeby pasowało do tła, no taki czerwony myślę. O. Można trochę tutaj mniejszy. I krycie zwiększyć. I teraz dajemy OK. Otworzymy sobie tą grupę. I teraz można sobie jak trochę do góry i miniaturki trochę w dół. I teraz jak też trochę do góry, żeby to było jakoś ten. Myślę, że zamiast robię, możemy zrobić robię. Będzie to lepiej wyglądało. Tak. Dobra. I teraz sobie każdy na jakiś kolor damy fajny. Ja tu mam gotowe już kolory. Tylko wtedy muszę wyłączyć. Nie. Tylko gradient sobie zostawię. Na drugim na przykład taki żółty kolorek. A na trzecim na przykład taki czerwony. Nie. Może tak. No i teraz możemy sobie wziąć tą grupę, wziąć Ctrl T i ją na przykład powiększyć, żeby to ładniej wyglądało, było to większe i czytelniejsze.
Teraz z logo można coś zrobić. Logo możemy dać tutaj na przykład, ale musimy coś zrobić, żeby coś tu się działo. Coś tu się musi dziać, więc ja na przykład mogę zrobić nową warstwę. Wezmę sobie znowu gradienty. Tym razem wezmę tutaj czarny, tylko że trochę więcej tego czarnego, tak żeby był on przezroczysty trochę, przeźroczysty. Bierzemy gradient, dajemy liniowy i teraz przeciągamy trochę tak, aby tu się zrobił taki, o, taki cień. Widzicie? I wtedy mamy tutaj taki cień. Później możemy sobie... O matko, nie to. Ctrl Z. Też fajny skrót, który cofa. Na przykład robimy sobie Photoshop tutaj. I ten Photoshop. Damy na niego jakiś cień. Dobra, i teraz na przykład zastępowanie, damy sobie jakiegoś Starbursta, jakoś tak. Nie pamiętam już, jak to się nazywa, ale to jest taki efekt, który daje takie promienie jakby. Ctrl minus oddalamy w Photoshopie. I na przykład damy sobie tu na tekst. Jak mamy takie coś, no to to brzydko wygląda, tak? Wygląda to brzydko, damy sobie to pod logo Photoshopa. Wygląda to brzydko, ale tutaj mamy tryby jakby, tryby mieszania, coś takiego. I dajemy go na nakładkę. Teraz no, dalej widać te czarne paski, ale gdy sobie to zmniejszymy krycie, to to wygląda już lepiej. No, oczywiście możemy sobie to trochę poprawić. Następnym krokiem możemy sobie dodać jakieś, nie wiem, jakąś strzałkę. Oczywiście przerzuć w poziomie, przerzuć w pionie. Pyk, tu jeszcze możemy ją poprawić. Możemy też zrobić taką strzałkę, która wychodzi za tych napisów. Dobra, i teraz... Znaczy, nie wiem, czy to ładnie wygląda. Lepiej myślę, żeby była taka stąd na przykład. Dobra, i teraz damy sobie na przykład tutaj w gotowych stylach. Jakoś to trzeba jeszcze poprawić, żeby to było ładniej.
Zmniejszyć na przykład tą strzałkę. Jak nam pasuje. Może to w sumie w pionie odbije. Albo jeszcze w poziomie. I to będzie tutaj z tej strony wystawało. O, i tu będzie taki ładny napisik. Myślę, że nawet spoko wygląda ta strzałka. Możemy na przykład tego Photoshopa jakoś jeszcze obramować. Chociaż nie będziemy go obramować, tak jest ładniej. No i co możemy jeszcze dodać? Na przykład w sumie to jeszcze możemy trochę zwiększyć ten napis. Albo go dać tutaj do rogu. Wtedy przesuniemy sobie Photoshop logo gdzieś tutaj i tą strzałkę damy tak. I teraz możemy sobie w sumie dać... Co możemy sobie teraz dać? Coś fajnego. Coś, co obudzi nam tą trochę pracę. Czyli na przykład jakieś tło. No dobra, spróbujmy jeszcze raz na przykład z tym... Spróbujmy na przykład jeszcze raz z tym screenem. Dobra, niech będzie to. Kopiuj grafikę tym razem. Wchodzimy. Damy sobie to nad warstwę z po prostu naszym tłem. Ctrl V. A, nie skopiowałem. Kopiuj grafikę. Ctrl V. Teraz ją powiększamy. I dajemy sobie ekran. Dobra, jeszcze nie, nakładkę dam. Chwila. Damy ekran. Damy krycie trochę. Dobra, i filtry, rozmycie i poruszenie. Tak, aby to trochę rozmyć. I teraz możemy sobie na przykład wziąć i zrobić obramówkę wokół tego całego, jakby wokół całej miniaturki. Bierzemy sobie nową warstwę, dajemy edycja, obrysuj na 15 pikseli, kolor biały, no i krycie 45%. I mamy taką fajną obramówkę.
Co jeszcze możemy dodać? Możemy sobie dodać pod napisem coś, na przykład Ctrl J na tą grupę dajemy. Tutaj już nie dajemy tego blasku zewnętrznego ani obrysu. I możemy sobie strzałkami w dół, chociaż obrys możemy dać, strzałkami w dół możemy sobie przesuwać jakby to. I to nam robi taki jakby trochę coś 3D, ale można znowu dać na każdy z napisów filtr, poruszenie. Później znowu filtr, poruszenie. No i możemy to zrobić za pomocą Ctrl V. I teraz nam się to trochę tak fajnie rozmazało, jak widać. Można zamknąć tą grupę i ją trochę dać na dół. Albo w sumie nie na dół, tylko może trochę w bok. No i zrobił nam się taki jakby cień, rozmazany, coś w tym stylu. No i myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Tak wygląda miniaturka gotowa. Może nie jest jakoś za piękna, ale ja po prostu takie robię. Jeszcze ćwiczę. Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!